Witam uczestników pierwszej sesji nowej kadencji Rady Gminy Suchy Las, w tym oczywiście panie i panów radnych nowo wybranych z gratulacjami w związku z sukcesem wyborczym. Witam panów sołtysów i przewodniczących zarządów osiedli naszej gminy. Witam pana wójta Grzegorza Wojterę, zastępcę pana Jerzego Świerkowskiego, panią sekretarz gminy, panią Joannę Nowak, skarbnika gminy, panią Monikę Wojtaszewską. Witam radną Rady Powiatu, panią Grażynę Głowacką. Witam wszystkich przybyłych gości, uczestników naszej sesji oraz przedstawicieli prasy i telewizji.
W imieniu Gminnej Komisji Wyborczej w Suchym Lesie chciałbym z przyjemnością powiadomić Państwa, o czym Państwo już wiecie, i złożyć serdeczne gratulacje z okazji wyboru na radnego następnej szóstej kadencji Rady Gminy Suchy Las. Życząc oczywiście Państwu sukcesów w pracy na rzecz naszej społeczności gminnej. Proszę może Panią Katarzynę Niewczas. Pan Tomasz Mikołajczak. Gratuluję i życzę wszystkiego najlepszego. Pan Andrzej Rakowski. Pan Stanisław Andrzej Wróbel.
Gratuluję i życzę wszystkiego dobrego.
Pani Izabela Helena Zajskę. Pani Anna Aleksandra Małek. Pan Krzysztof Kazimierz Pilas. Pan Jarosław Tadeusz Ankiewicz.
Pan Ryszard Tasarz.
Gratuluję wszystkiego dobrego. Dziękuję ślicznie.
Pani Grażyna Gronowska.
Gratuluję wszystkiego dobrego.
Pani Danuta Zofia Wilk. Gratuluję, cieszę się, że
Ja też dziękuję bardzo. Miło mi.
Pan Grzegorz Rewers. Pan Paweł, przepraszam, Piotr Tyrka.
Wszyscy dostali?
Dziękuję. Chciałbym zwrócić uwagę na to Państwo też już na pewno zwróciliście, że bez żadnego z góry narzuconego parytetu witamy w nowej Radzie 7 pań.
Szanowni Państwo, nadszedł czas, żebym mógł powiedzieć. Otwieram pierwszą sesję Rady Gminy Suchy Las kadencji 2010-2014. Przed nami 4 lata. Po odczytaniu roty wywołani przeze mnie, wywołani kolejno radni powstają i wypowiadają słowo ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania tak mi dopomóż Bóg. Pan Jarosław Ankiewicz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pani Urszula Ćwiertnia.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pani Grażyna Gronowska.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan Wojciech Korytowski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pani Anna Małek.
Ślubuję.
Dziękuję. Pan Tomasz Mikołajczak.
Ślubuję.
Dziękuję. Pani Katarzyna Niewczas.
Ślubuję.
Dziękuję. Pan Krzysztof Pilas.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan Andrzej Rakowski.
Ślubuję.
Dziękuję. Pan Grzegorz Rewers.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Ryszard Tasarz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan Paweł Tyrka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pani Danuta Wilk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Izabela Zajska.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan Stanisław Wróbel ślubuje. Wobec tego teraz proszę o zgłaszanie kandydatury na przewodniczącego Rady Gminy Suchy Las nowej kadencji. Komisja prezentuje pustą.
Proszę zacząć. Tak.
Urny wyborcze
Proszę zacząć od nas.
i przystępujemy do głosowania.
Proszę Państwa, pozwolę sobie odczytać protokół z wyboru przewodniczącego Rady Gminy Suchy Las. Zgłoszono następujących kandydatów. Na przewodniczącego Rady został zgłoszony pan Jarosław Ankiewicz. Komisja skrutacyjna w składzie Danuta Wilk, Paweł Tyrka, Krzysztof Pilas. Stwierdza, że w głosowaniu udział wzięło 15 radnych, oddano 0 głosów nieważnych. Stwierdza się, że w tajnym głosowaniu jeden zgłoszony kandydat otrzymał 15 głosów za wyborem tak, 0 głosów przeciw. Komisja skrutacyjna stwierdza, że przewodniczącym Rady Gminy Suchy Las na kadencję 2010-2014 wybrany został Jarosław Ankiewicz.
Chciałem jeszcze, zanim przejdziemy do kolejnego porządku sesji, podziękować Państwu Państwu radnym za głosowanie, za jednogłośność w wyborze mojej osoby na funkcję przewodniczącego Rady Gminy. Deklaruję Państwu, że będę tą Radę Gminy prowadził tak jak poprzednio przez 4 lata. Starzy radni wiedzą, nowi się przekonają o tym, że potrafię prowadzić Radę Gminy w sposób apolityczny, w sposób taki, że jesteśmy radnymi jednej całej gminy Suchy Las. Wybrano nas jako najlepszych spośród kandydatów do Rady Gminy. Tworzymy tą Radę Gminy i będziemy tą gminę dalej posuwać, rozwijać, będziemy ją umacniać. O naszej gminie będzie się, tak jak do tej pory, przeważnie lub tylko dobrze mówiło. Jeszcze raz Państwu za ten głos, za ten wspólny, jednogłośne poparcie dziękuję.
Zgłoszono następujących kandydatów na Wiceprzewodniczącego Rady została zgłoszona pani Anna Małek. Komisja skrutacyjna w składzie Danuta Wilk, Krzysztof Pilarz, Paweł Tyrka stwierdza, że w głosowaniu udział wzięło 15 radnych. Oddano 0 głosów nieważnych. Stwierdza się, że w tajnym głosowaniu jeden zgłoszony kandydat otrzymał głosów na tak 15, przeciw 0. Komisja skrutacyjna stwierdza, że wiceprzewodniczącym Rady Gminy na kadencję 2010-2014 wybrana została pani Anna Małek.
Szanowni Państwo, dziękuję pięknie za jednomyślność. Pozwoliłam sobie bez pozwolenia Pana Przewodniczącego zabrać głos na chwilę, ale tylko raz tak sobie pozwoliłam, a obiecuję, że będę przewodniczącego Rady Gminy Suchy Las wspierać we wszystkich jego działaniach i zawsze gotowa jestem pomóc. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, pozwólcie Państwo, że na wstępie przyłączę się do gratulacji. Serdecznie gratuluję Państwu bardzo dobrych wyników wyborczych. Gratuluję Państwu faktu, że jesteście wybrani na nową kadencję radnymi gminy Suchy Las i wybiegając trochę w przyszłość, powiem, że będę miał ogromną przyjemność i zaszczyt z Państwem współpracować. Naszym zadaniem, powiedziałbym, że najważniejszym zadaniem jest umocnienie pozycji ekonomicznej gminy, zapewnienie odpowiednich dochodów i przez to stworzenie szans i możliwości dla utrzymania odpowiedniego poziomu funkcjonowania samorządu ogólnie, bo tego od nas mieszkańcy oczekują. Obejmując urząd wójta gminy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję.